Siemka, ja jestem Adacho i witam was ponownie na stronie Dragon Ball Multiverse. Tak się składa, że rozdział 103 został ukończony, także raz na miesiąc, raz na półtora miesiąca mniej więcej widujemy się tutaj przy okazji kolejnego rozdziału i tym razem jestem bardziej podekscytowany niż zwykle, ponieważ po pierwsze będziemy wracać najprawdopodobniej do rozdziału tyczącego się głównego wątku, czyli turnieju. Ostatnio, jak tutaj widzicie, byliśmy zostawieni w takim bardzo szokującym momencie, bo Janemba jako wojownik zła, tytułowy wojownik zła 101 rozdziału został przez pana Ksiksiego z siebie wydobyty, jeśli mogę takiego określenia użyć. Gast odbył z nim bardzo ciężką walkę i na samym końcu okazało się, <laughs> że Ksiksi tak naprawdę się tylko nim posługiwał i teraz nie wiemy, jak ta sytuacja się zakończy. Więc cieszę się, że będziemy wracać do tej walki i cieszę się podwójnie ze względu na to, że prawdopodobnie zobaczymy rezultat tego starcia i, co za tym idzie, finalistów turnieju, co będzie niesamowitą informacją, biorąc pod uwagę, że ten turniej w mandze Dragon Ball Multiverse trwa już naprawdę kilkanaście lat. Myślę, że to będzie już finał, prawda? Nie chcę sobie robić spoilerów i wchodzić do tej sekcji tutaj na stronie pomoc dotycząca turnieju, bo tam pewnie będą spoilery tyczące się tego, kto wygrał tę walkę. Ja stawiam, że to raczej będzie Ksiksi, ponieważ jest to taka tajemnicza postać, a w przypadku Gasta zobaczyliśmy już naprawdę sporo. Zresztą ostatnio też czytaliśmy rozdział specjalny tyczący się Gasta i z tego co widzę rozdział 104, którego mamy póki co tylko okładkę, też chyba tyczy się Gasta. Tam jest jakiś nameczanin, chociaż w tle jeszcze na hamaku ktoś tam wisi. Tak czy siak, nie będę się teraz tym zajmował. Jeszcze nie patrzyłem na okładkę 103 rozdziału, ze względu na to, że może tam będą jakieś animowane rzeczy, więc chciałem to zostawić na ten moment. Nie ma tu animowanych rzeczy, ale mamy chyba też ponowne nawiązanie do tamtej okładki 101 rozdziału, która też nawiązywała do Gwiezdnych Wojen. Rozdanie nagród, tak brzmi tytuł tego rozdziału. Rozdanie nagród to brzmi, jakbyśmy już w ogóle mieli koniec turnieju, a to raczej nie jest możliwe, prawda? No bo jeszcze Goku, który wygrał walkę z Vegetą i Ksiksi w finale. Myślę, że to takie bardzo sztampowe, że Goku jest na samym końcu w finale, ale mimo wszystko jestem ciekaw tego, jak to się będzie toczyć dalej. Okej, powinno być prosto cię wykończyć. Tymi słowami zakończyliśmy rozdział 101. Cieszę się, że nie ominęła nas żadna akcja. Ksiksi wypuszcza z siebie dym. Ten chłopczyk, który jest swoją drogą jeden do jednego przerysowany z filmu Fusion Reborn. Zresztą Janemba i ten chłopczyk, nie wiem, czy można powiedzieć, że to jest jedna i ta sama osoba. To jest ten chłopczyk, który po prostu został opanowany przez zło. Tak czy siak, on nie jest tutaj istotny, zaczyna uciekać. Ksiksi zaczyna otaczać się dymem. Z tego dymu wychodzi jedna ręka i teraz mi się przypomniało, że w sumie w pokoju Ksiksiego wyglądało to tak wcześniej, jakby były dwie osoby, prawda? Wydaje mi się, że odnośnie tego jeszcze nie wiemy, o co tam chodziło konkretnie. Nie wiemy, kim była ta druga osoba. Chociaż nie!
Czy to nie było tak, że Ksiksi sam w sobie to był tylko jakby pojemnik dla tego złego ducha? Coś w stylu na przykład Shena i Kamiego na 23. Tenkaichi Budokai. Czyli patrzyliśmy cały czas na Ksiksiego jako na tego dziadka, ale ten prawdziwy Ksiksi, to prawdziwe zagrożenie, to był ten duch, ten czarny dym w środku. Już nic nie widać, mówią ludzie na trybunach. Już nic nie widać, już nic nie czuć, mówi nawet Goku. Czyli ten dym nie tyle co blokuje wzrok, ale również blokuje wyczuwanie ki. To koniec. Wow, Gast został otoczony tą czarną energią. Powiem wam, że już teraz trochę mi go szkoda, bo wygląda to totalnie przerażająco. Jestem ciekaw, czy będziemy mieli jakiś animowany panel. O, widzimy jakąś chyba formę cielesną tego Ksiksiego, zobaczcie. Na jego przedramionach widzimy łuski, które przypominają albo trochę zbroję, może jakieś łuski smoka. Co to jest za postać? Mam nadzieję, że Ksiksi nie okaże się jakimś gościem pokroju, nie wiem, Lorda Slaga, nie wiem, nie pamiętam, czy w tej mandze był Lord Slag, ale że to nie będzie jakaś postać, wiecie, zrecyklingowana, chyba że to będzie na przykład zrobione w fajny sposób, że ta postać miała jakąś dodatkową historię i przeszła na ciemną stronę mocy i zyskała jakieś moce. Tak czy siak, z tego dymu wystaje ręka, która strzela pociskiem ki w Gasta. Gast unika tego ataku, stawia tutaj jeszcze opór Ksiksiemu, nawet blokuje jego cios, a tutaj, co to jest? Aha, to są te elementy jego ręki, które zaczynają odlatywać, jakby z tego przedramienia odczepiają się elementy tej jakby zbroi, które stanowią teraz pociski, które ze wszystkich stron próbują zaatakować Gasa. I wygląda na to, że go trochę pociachały. Tak to wygląda, jakby przez niego przeleciały. Nie mogę się stąd wyteleportować, mówi Gast. Nagle coś jego zwraca uwagę pod spodem. Pod jego nogami pojawia się czarna plama. Nie martw się, ja cię tylko pożeram. Powiem wam, że ten Ksiksi na początku, ten dziadek, wydawał się być takim silnym, niekoniecznie dobrym gościem, ale takim dość spokojnym, jakby nie totalnie barbarzyńskim. A teraz to wygląda, jakby to była czysta, zła energia, która może w ten sposób zostanie wytłumaczone, że opanowała Janembę i dlatego Janemba w ogóle pojawił się w tej historii, prawda? No bo Kid Buu też był jakby czystym złem, ale myślę, że to jest zupełnie inna sytuacja. Natomiast Janemba to było to czyste zło, które opanowało tego chłopca. Więc może Ksiksi jest też czystym złem. Stąd chociażby jego podejście. No przerażające, muszę przyznać. Skoro musiał mnie najpierw zmęczyć, to jego pułapka nie jest pozbawiona wad. A ja mam większe zapasy energii niż on sądzi. Podoba mi się to, co mówi Gast. Ma to sens i też budzi jakąkolwiek nadzieję. Zobaczcie w ogóle na jego twarz. Coś tam widać. To wygląda, jakby to był taki, nie wiem, połączenie Hirudegarna z Janembą trochę? Ale tak patrzę na jego twarz, tutaj te łuski sugerują, jakby to był jakiś bardziej smokołak, więc nie sądzę, żeby to była postać, którą do tej pory znamy. Gast próbuje zaatakować Ksiksiego i wygląda na to, że chyba otworzył dziurę. Nie, to jest gęba Ksiksiego. Aha, <laughs> myślałem, że otworzył dziurę w tym wymiarze. Trudno to nazywać wymiarem, ale w tym pokoju stworzonym z dymu. Żywię się energią i materią. Każdy twój atak tylko mnie wzmocni. Żywię się energią i materią. Może to jest Jakon. <laughs> Może twórcy Dragon Ball Multiverse trollowali nas. Trollowali nas przez kilkanaście lat, bo my myśleliśmy, że Ksiksi to jest jakaś potężna, demoniczna, legendarna postać, a to jest po prostu Jakon. Tylko że Jakon na sterydach. Nie, musi być jakiś haczyk, mówi Gast, unikając kolejnych ataków. Ściany się zbliżają, ten dym zaczyna go pochłaniać. Ja nie chcę, żeby Gast przegrał i żeby został zjedzony totalnie. Lubię tę postać, jak już przegra, to niech chociaż przeżyje. Raz kozie śmierć, mówi Gast, próbując... Nie wiem, co zrobić, zaatakować go jeszcze raz, nie wiem, czy to przyniesie jakiś skutek. Znowu to? Zostaw to przeciw żywym stworzeniom, mających duszę, śmiertelnym. Czyli on jest jakimś niematerialnym bytem, który nawet nie żyje. Twoje ciało, twa energia, to królewska uczta. Tak długo się powstrzymywałem. Poddaję się, mówi Gast. Jaka szkoda, gdyby tylko organizatorzy mogli cię usłyszeć. <laughs> Nie, no kurwa, naprawdę? Czekajcie, muszę zerknąć, co mówią komentarze na dole. O nie, mój Gast! To nie! A w sumie wreszcie jakieś konkrety. Boję się. Myślicie, że usłyszą? Może ktoś ma hipersłuch? Wydaje mi się, że Gast to przewidział i ma jakiś plan. Mi to brzmi trochę jak takie myślenie, że w 20. odcinku Dragon Ball Daima muszą przecież wyjaśnić to wszystko, prawda? Sorry, że zrobię dygresję, ale jest to dość istotne, tyczące się właśnie Dragon Ball Daima. Ja już jakby zakończyłem tę dyskusję przynajmniej w swojej głowie odnośnie tego, czy Daima się łączy z Dragon Ballem Super, czy nie. Wiem, że niektórzy z Was albo w ogóle jeszcze w internecie na ten temat dyskutują i pewnie dyskutować będą przez długie miesiące. Może ten argument jest trochę głupi, ale ostatnio jak zobaczyłem, że w Dokkanie wychodzi SSJ3 Mini Vegeta, to zwróciłem uwagę na jedną rzecz. Jak na przykład pojawiały się postacie w Dragon Ballu Super, albo w Dragon Ballu Heroes, albo w Dragon Ballu Z, albo w Dragon Ballu klasycznym, na przykład Goku, to nie było tam w nawiasie napisane, że on jest z Dragon Balla Z czy z Dragon Balla Super. Ale jak pojawiały się postacie z GT, które jest jakby, powiedzmy, inną linią czasową, inną rzeczywistością, już tak w skrócie myślowym, w sensie, że nie jest częścią tego samego kontinuum, to tam pojawiało się w nawiasie GT. W sensie, na przykład jak był Super Saiyan 4 Vegeta, to wiadomo, że tam nie było tego GT, no bo SSJ4 był tylko w Dragon Ballu GT. Teraz w przypadku kart z Dragon Ball Daima mamy na przykład kartę Goku, zwykłego Goku, który teoretycznie nie powinien się różnić od innych Goku, bo to jest miałaby to być ta sama linia czasowa, więc to byłby Goku, ale ma w nawiasie Daima. Jakby jest to odznaczenie, że jest to inna seria, bo na przykład Goku albo Gohan, albo ktokolwiek inny z filmu Super Hero nie mają w nawiasie Super Hero. Z filmu z Brolim nie mają w nawiasie film z Brolim, prawda? DBS Broly, czy coś w tym stylu. Więc danie nazwy w nawiasie może sugerować, że jest to inna historia. To jest może trochę daleko idąca teoria, ale biorąc pod uwagę, że taki zabieg mamy w zasadzie tylko w przypadku GT i Dragon Balla Daima, może coś jest na rzeczy, a może to jest tylko i wyłącznie kwestia odróżnienia nazewnictwa tych kart, no bo jeśli mielibyśmy SSJ4 Goku, To musiałby mieć on coś innego w nazwie, prawda? Żeby odróżnić go od SSJ4 z Dragon Balla GT. Sorry za tę dygresję, wracamy sobie do turnieju. Gast się poddał. O! On wie, jest ktoś z hipersłuchem, jak tutaj ktoś w komentarzach przewidział. Niczego nie słyszałam. A ja słyszałem. Gast, a w zasadzie Gatk. Gakt. Karcol się poddał, zwycięża Ksiksi. O nie, i co? I teraz Ksiksi będzie musiał, znowu jakby będzie musiał się schować do tego dziadkowego ciała? Nie będzie mógł pokazać swojej prawdziwej twarzy? To w takim razie, kurde, jak będzie wyglądała walka z Goku? Kurde, kurna, kurna, kurna. Patrzcie na Gasta, ma nogi w ogóle podrywane, zaczyna wyglądać, jakby był faktycznie pożerany. Jakby w trakcie Ksiksiemu po prostu przerwano ucztę. Rany, co mu się stało? Ten dym wraca do Ksiksiego, chociaż może to nie jest tak, że ten mężczyzna, ten dziadek to jest tylko pojemnik dla tej mocy, a może to jest jakby taka ukryta forma, że teraz Ksiksi pokazał swoją prawdziwą formę. Nie wiem w sumie, czy to było tłumaczone. Wydaje mi się, że nie było, ale mogę się mylić. Tak czy siak, nie wiem w sumie, która tutaj opcja byłaby bardziej prawdopodobna, że to jest tylko czyjeś ciało, które Ksiksi prawdziwy przejął, czy to jest nadal Ksiksi, ale taka ukryta jego forma. Gratu, czy przed finałem będzie jakaś przerwa? No tak, dobrze. To może nam dużo powiedzieć. Ksiksi może potrzebuje energii, jakby czasu, żeby odnowić energię? Skoro na początku potrzebował Gasta pokonać Janembą, żeby go osłabić, kto wie, może nie był po prostu pewien, że będzie w stanie pokonać Gasta, bo Gast tanio skóry nie sprzedaje, ale teraz ta sugestia tutaj, że on potrzebuje przerwy, może faktycznie on nie jest aż tak silny pod kątem samego poziomu mocy, tylko ta energia, ta magia jest tak potężna. Nie jestem w stanie go uleczyć, wyciąga za wiele energii. To wystarczy, żebym sam się wyleczył. Jest! O! Widzimy Nameczanina bez spodni pierwszy raz. Bez majtek Nameczanina <laughs> widzimy. Muszę zobaczyć, czy będzie to skomentowane. Nie mieliśmy kontynuacji walki, ale mamy za to Gasta w stroju Adama. Ach, tyle wygrać. Nameczański całokształt. Nappa. Mówiłem, że nie ma ptaszka. Cieszę się, że okazało się, że nie jestem jedyną osobą, która zwraca uwagę na takie rzeczy. Pierwszy komentarz na samej górze to już jest komentarz tego, że mamy Nameczanina w stroju Adama. No dobrze. <laughs> Fajnie, że Gast to przeżył. Odpocznę chwilę. Ten dym go tak załatwił? A jeśli Gast nie był mu w stanie uciec? Goku i Vegeta też są troszeczkę poddenerwowani, patrząc na to wszystko. Ostatecznie nie jestem aż taka pewna, czy dałabym radę pokonać Janembę. <laughs> Brato, myśli ona po prostu, że wszystko da się załatwić siłą, nie? W ostatnim rozdziale, bo sobie go przypomniałem, mówiła: Gast, musisz go po prostu uderzyć mocniej. Za to nie da się skontrować tego numeru z dymem. Son Goku już przegrał. Musimy negocjować z Ksiksi o jedno z jego życzeń. Cholera!
Ksiksi zamyka się sam w pokoju? Uuu, zobaczymy jakąś jego słabą stronę może. Mogłem zostać wyeliminowany, jestem taki głodny. Nie mogłem się kontrolować w obliczu takiej energomasy. A to długo jeszcze potrwa? Musimy z tym skończyć. Co jest? Co znowu? Ktoś puka do drzwi. Słucham? A, co za niespodzianka. Dzień dobry, chciałam porozmawiać z panem o życzeniach, mówi Bra. Ale czemu ona w ogóle się rządzi tutaj? Nawet nie zapytała. Ty, a co to są za kule? Ty, co to są za kule? Raz, dwa, trzy. Czy to nie są smocze kule? Tylko nieaktywne? Bo tutaj się rozchodzi o nameczańskie smocze kule, prawda? Nie o zwykłe. Więc to jest coś, co przypomina rozmiarem nameczańskie smocze kule. Czemu on ma takie kule w pokoju? Już zapomniałem, o co chodzi. Nie widziałem chyba tego wcześniej, nie widzieliśmy tego. A to długo jeszcze potrwa, musimy z tym skończyć. Musimy? My? My musimy? Czyli jednak są dwie osoby. Może to są dwie świadomości i on mówi o sobie w liczbie mnogiej. Wiem, chodzi o życzenie mające uratować świat XIX, tak? Żaden problem. Jeśli wygram, moje pierwsze życzenie będzie dla nich. Dziękuję bardzo. Trzymam za słowo. To bardzo szczodre z pańskiej strony. To sama przyjemność. Swoją drogą, przyjacielu, powinieneś przyjrzeć się sytuacji apartamentu świata dziesiątego. Do zobaczenia. Co jest w świecie dziesiątym? Muszę sobie przypomnieć. King Vegeta, Bardock i Nameczanie? Nie pamiętam tego. Tak przez chwilę myślałem, że może chodzi o Raditza, którego Elder Kai odblokowuje potencjał. Czekajcie, zjadę sobie tutaj. Ciekawe, o co może chodzić z U10. Ma jakieś propozycje? Okej, czyli nie wiadomo chyba, o co chodzi. No dobra, czyli nie jestem jedyną osobą, która jest troszkę zbita z pantałyku. A ona, jakim wspaniałym narzędziem była dla Babidiego. Koniecznie muszę skorzystać z tej dziewczyny i jej ojca. Poddałam walkę z Gastem po nic. Ja pierniczę. Jest jego fizyczna forma i ten gość wyszedł. Kurde, nie wiem. To wygląda, jakby to był tylko pojemnik, jakby to było tylko naczynie. Ten stary dziadek. A więc rozmawiałam z Ksiksi i organizatorami i... Chwileczkę. Vegito coś wyczuł? Ooo, może w końcu coś zrobi więcej niż tylko kłapanie japą. Super, zignoruj mnie. No jak przyciśnie, to nie ma to tamto. Goten myśli, że Vegito poszedł na super zespolonego klocka. Jestem wynikiem zespolenia kukarota i warzywka. <laughs> Przed finałem czeka nas retrospekcja tego wspaniałego... Ojeju! Tego wspaniałego międzyświatowego turnieju. Mamy filler w mandze Dragon Ball Multiverse. A to co? Kojarzysz, jak w serialach jest taki odcinek pełen wycinków z wcześniejszych odcinków, żeby oszczędzić hajs? <laughs> Haha! Oni nawet są tego świadomi. Co? No to właśnie teraz on. <laughs> Na początku był... Żartowałam. Czas na <laughs> wręczenie nagród specjalnych. Lubię mangę Dragon Ball Multiverse też ze względu na ten humor. I samoświadomość, nie? Nagród specjalnych dla tych, którzy, cóż, nadal tu są, mówi pani Vargas. Nagroda za najkrótszą walkę. Goku kontra Mahisu. Goku walczył z jakimś... Mahisu to nie był ten Nameczanin właśnie ze świata dziesiątego? Siedemnastka i Freezer. Aha, dobra, nie, inaczej. Goku dostał nagrodę i Ksiksi dostali nagrodę, a Goku walczył z Mahisu, siedemnastką i Freezą, ale Walczył też z Vegetą. Ksiksi kontra Vegito, 18 i Bu. Pan Ksiksi nie mógł przyjść, poprosił mnie, bym go reprezentował. <laughs> Wyróżnienia dla Bóg Światów Południowych kontra Masło. Południowy jest zajęty, więc ja go zastępuję. Z równą łatwością pokonałabym Masło. Masło po 12 zł teraz, to uważaj, bo nie wiem, czy byłabyś taka pewna teraz. Aralka kontra Mary Sue. Jestem zaszczycona tym, że mogę reprezentować mą przeciwniczkę. Była silna i zdeterminowana. Zasługuje... Dobra, dobra. Sombra kontra Zangia. Friza kontra Nappa. Gast Karcol kontra Sombra. Wyróżnienie dostali. No <laughs> i o co tu chodzi? Nagroda za zmuszenie przeciwnika do poddania walki. Kakarotto kontra Kat, a to ta Katarzynka i pan ze świata 18. Lubię bić dziewczynę. <laughs> Ja pierdolę. Co to ma być za tekst? Gotenks ze świata 18 kontra Gotenks ze świata 16 i Nekomajin. Wstyd mi za obie te walki. Już nie pamiętam, co tam się działo. Nie pamiętam już, co się działo w walkach Gotenksa. Wyróżnienia. Pan kontra Bardock ze świata 10, 18 kontra Yamcha, Elaine kontra 16, King Cold kontra Videl, Buu ze świata 4 kontra Tenshinhan, Ksiksi kontra Gast Kartofel. Nagroda za wygraną walkowerem. Przeciwnik nie przyszedł i nagle Friza dostaje dyplom za to? Też mi powód do dumy, mówi Cooler. No to prawda. Tak w gruncie rzeczy to jedyną walkę natychmiast przegrał. Ależ nie, walczył mentalnie. Skończ już z tym. <laughs> Nawet obserwatorzy tutaj na trybunach nie zostawiają na Frizie suchej nitki. Wyróżnienia. 17, Tapion, Ksiksi, Nekomajin, Raichi, Up, Gast. Co tu się dzieje, ty? Nagroda za fragi. Cell. Cell wyrzucił tę nagrodę. Gast. Wyróżnienia. Nagroda dla naszych wybawców podczas ataków na turniej. Dorzuciliśmy tę nagrodę w ostatniej chwili. Vegito, który uratował nas przed szaleństwem Broliego. Łatwizna. Gast Kartofel, który nas uratował przed inwazją Buu. Patrzcie, kurde, jaka tutaj jest gala. Rozdanie nagród. Myślałem, że to będzie może rozdanie nagród po walce, a się okazuje, że o! Poziomy kadr. Ruch oporu przeciwko atakowi Babidiego. Gohan, dwóch Piccolo, drugi Gohan zresztą, Videl i Videl. To są Videle, prawda? Dwa Videle. <laughs> Dwa Widelce. Goten, tutaj ci ultrasi, trochę bogów, Cell i Cele juniory. Dostają, patrzcie, statuetki niesione w jakiejś misce wielkiej. No nieźle. Wracamy do następnej sceny. A nie, jeszcze jest tutaj jedna scena w poziomie. My też się opieraliśmy! Powaliłem co najmniej 3 żołnierzy wroga. Ty byłeś opętany. Wcale nie! Zasługujesz na trofeum, powiedz im. To nieważne. Co to są za postacie w ogóle? Mam wrażenie, że tutaj mogą być postacie, które wygrały jakiś konkurs na przykład, nie? Ludzie, którzy mieli jakieś swoje awatarki i potem one zostały narysowane. Chociaż powiem wam, że to wygląda, jakby każdy awatar był rysowany od zera, tak od początku. Każdy różni się od innego. Podoba mi się różnorodność tych postaci tutaj, nie? Nie mieli powodu tak naprawdę W zasadzie Asura to rysował. Nie mieli powodów, żeby umieszczać tutaj tak dużo różnych postaci, ale pod tym względem manga Multiverse jest bardzo szczegółowa, no nie? Nawet ludzie na trybunach wyglądają inaczej, to bardzo inaczej. Także doceniam to, ale my przechodzimy do rzeczy troszeczkę istotniejszych fabularnie. Nie martwcie się, szanowna publiczności. Nie zapomnieliśmy o was. Wkrótce wręczymy wam nagrody. Najpierw dokończymy temat wybawców. Szybko znajdźcie publice jakieś nagrody. <laughs> Easy, która nas uratowała przed drugą inwazją Bu. Czy ona dała nagrodę sobie? Nie, to chyba dwie podobne wargaski. Jamsza, 16, 17, 18, być może, którzy nas uratowali, podobno, przed atakiem IKL. Gdzie jest Jamsza? Nie mogę go znaleźć. Nagrody publiczności. Spójrzcie na ekrany. No, mam wrażenie, że to jest jakiś rozdział, w którym fani będą doceniani. Najlepszy aplauz! O! Za najlepszy aplauz dostała ta baba, która ma 3 pary rąk. <laughs> Najlepszy baner! Vargas Rocks. <laughs> Najlepszy kapelusz! No właśnie od 3 dni się skarżę, mówi osoba, która siedzi za tym kapeluszem i jej to wszystko zasłania. Kiss cam! Wow! O co chodzi? Taka modna akcja, gdzie pary przyciskają swoje wargi do warg partnera. Gatunki posiadające wargi uwielbiają to. Czyż nie? <laughs> No niezbyt wiem. Kiss cam! Nie jesteśmy parą! <laughs> Kiss cam! Vegety i Goku! Przepraszam, to nie mini komiks. O, pamiętam, jakoś 5 lat temu czytałem ten mini komiks. <laughs> Nie. Ale jaja, no dobra. O, wow, jaki smok! Ej, kurwa. Czemu on już używa? To były na mecz, to były smoczy kule, ale co to jest za smok? Ach, nareszcie. Po chińsku to było, kurwa? Naprawdę? Ja nie mogę, co za smok piękny z jakimiś brodaczami tutaj. Chcesz wiedzieć, jak łatwo pokonać Son Goku, prawda? Nie! Ostatnim razem mnie załatwiłeś. Gasta wcale nie było tak łatwo pokonać. Jak to ostatnim razem? Robię co mogę przeciwko adwersarzom, którzy nie mają wyraźnych słabych punktów. No i ten następny też żadnych nie ma. Lepiej poproszę o... To jest pismo lekarskie. On poprosił o receptę. Zobaczcie, jak napisał. To żądanie wobec mnie? Tak. Z tym życzeniem wygraną mam w kieszeni. Podejrzane jest to, że Ksiksi nie czuje się tak pewien. Chciał odpocząć, chciał osłabić Gasta, a teraz prosi o jakieś ulepszenia, bo nie jest aż tak pewny i się okazywało, że pytał też o to, jak osłabić Gasta. I to jest koniec! O! Czekajcie, co piszą ludzie? Ciekawe, co tam tchórz wymyślił. Chociaż na Goku pewnie trik z Vegetto by zadziałał. No chyba że Goku uruchomi swój tryb jeszcze przed walką, to może zdążyłby cokolwiek zdziałać jako pierwszy. Ale jazda. Ksiksi przywołał... Ale czekajcie, to nie było tak, że smocze kule miały być nagrodą po wygraniu turnieju, a on smocze kule ma u siebie w pokoju i przywołuje w pokoju smoka?
Może to robić w sumie w tym swoim dymie i nikt tego nie wyczuje, prawda? I nie usłyszy. Ciekawe. W takim razie wygląda na to, że turniej Dragon Ball Multiverse naprawdę chyli się ku końcowi. Nie wierzę, ale zbliżamy się do końca. Czy mangi w ogóle? Nie wiem, na początku z tego co kojarzę to miała być tylko jedna z sag. Tu się okazuje, że ten turniej trwa już kilkanaście lat, ale jestem ciekaw tego, co tutaj Ksiksi wymyślił. No i wiemy troszeczkę więcej na jego temat. Nie jest to już aż tak imponująca postać, jak była, ze względu na to, że widzimy jego jawne wady, które twórcy tutaj próbują nam właśnie przedstawić. Tak czy siak, mam nadzieję, że podobał Wam się rozdział. Jeśli jesteście zainteresowani, to możecie sobie wejść na stronę Dragon Ball Multiverse. Oczywiście linków, tak jak mówię, nie wrzucam w opis, bo YouTube mi te linki wyżyguje, ale oczywiście polecam Wam tę mangę. Jest to jedna z najbardziej legendarnych fanowskich mang. Jestem jej wielkim fanem. Cieszę się, że są polskie napisy, także dziękuję również polskim tłumaczom. A Wam dziękuję za oglądanie, więc jeśli Wam się podobało, zostawcie lajka, zostawcie suba, żeby niczego nie przegapić i widzimy się niebawem. Trzymajcie się, na razie. Cześć. Diana.